Witam wszystkich na moim kanale. W dzisiejszym filmie pokażę Wam zdjęcia krok po kroku, jak powstawał mój gołębnik, który Wam już wcześniej tam pokazywałem. Jak widzicie, zaczęliśmy od równania terenu, od poziomowania, wysypywania piachu, folii pod spód, tak żeby po prostu zabezpieczyć przed wilgocią. Trochę tego było, zanim, zanim w ogóle wystartowaliśmy z budową, no bo trzeba było wszystko dopracować tak, żeby tej, mówię, wilgoci było jak najmniej. A gołębnik stał na bloczkach. Tutaj, o, jak widzicie, tata od, oczywiście od samego początku mi pomagał. Także można powiedzieć, że stolarz. <laughs> To już było wyrównane wszystko, więc mogliśmy pomału przystępować do prac związanych z budową. Wypoziomować to wszystko też nie było tak łatwo. Tutaj już o materiał pocięty wcześniej. I zaczęliśmy składać gołębnik. O, widzicie znowu mój tata. Konstrukcja powstała tak naprawdę w jeden dzień. To wszystko tutaj, co robimy, to, to trwało, to była sobota po prostu wolna i w sobotę, o, tak wyglądało po pierwszym dniu budowy. Widzicie, no nie wiem, czy dużo, czy nie mało, nie dużo. W sumie jeszcze było spięta góra, z tego co pamiętam. Więc, więc to jeszcze nie jest do końca to, zaraz wam pokażę. Tak naprawdę, bo jeszcze górę zaczęliśmy spinać. Tak, jak zaczęliśmy spinać górę, to już ja zacząłem kręcić boki. Tata spinał górę, a my kręciliśmy boki. O, czyli tak dokładnie wyglądał gołębnik po pierwszym dniu pracy. Widzicie, już nawet późna pora. To były wakacje, więc czasu było trochę, żeby, żeby sobie podziałać i popracować. Gołębnik miał wymiar, ma wymiar dwanaście metrów i jest dwa i pół szeroki. Tu już zaczęliśmy sobie przód robić. Przód, jak widzieliście, są okienka, są wejścia, wloty, więc tak szybko już nie szło. Wszystkie etapy po kolei sobie fotografowałem, żeby mieć jakąś pamiątkę. Teraz jak już w ogóle wrzucę ten film na kanał, to, to jeszcze będę miał lepszą pamiątkę. Widzicie, już bok zaczyna to wyglądać jak gołębnik. W sumie już nagrywałem dwa takie filmy, budowa gołębnika krok po kroku, czyli to jest mój trzeci gołębnik w sumie, który budujemy razem z tatą. I pewnie nie ostatni.
Widzicie, to, to już jest bok jeden zrobiony, tak to finalnie miało wyglądać. Tutaj mamy już zrobiony przód, bez drzwi, bo jeszcze do końca nie było na to pomysłu. Z boku gołębnik. Każdy etap był, mówię, fotografowany, tak żeby ta pamiątka została. Fajnie to tak właśnie nagrać i zobaczyć później krok po kroku, jak to powstawało, jak to się budowało. Kawał ciężkiej pracy naprawdę, żeby to wszystko dopracować, zrobić. Samemu oczywiście, razem z tatą. Po godzinach głównie i, i wtedy, kiedy była wolna sobota, to już wstawiliśmy okienka. No i przeszliśmy robić dach, czyli trochę więcej czasu, więcej pracy. Widzicie, o, powoli, pomału powstawał dach. Przerwa chyba była jakoś metr, ale nie pamiętam dokładnie. O, tata oczywiście w roli głównej, czyli teraz można by powiedzieć nie tylko stolarz, ale i dekarz. O, i tu już był dach praktycznie zrobiony, tak samo. Nie cały dzień. Fajnie to tak etapami powstawało, krok po kroku, naprawdę. Jest na co popatrzeć, myślę. I potem o, przeszliśmy do krycia jego, poszła płyta O S B, grubość bodajże dwunastka. Wszystko przykryliśmy płytą. No, tak wyglądał zawsze gołębnik. Na koniec był fotografowany. O, już zrobiliśmy drzwi tutaj, widzicie, wstawki, więc o, tak zawsze z boku robiłem zdjęcia gołębnika, żeby po prostu mieć to fajnie, jak to się zmienia. I tutaj przeszliśmy już do podwójnej wentylacji, czyli wentylacja jest w dachu. Po całej długości oczywiście. O, tak to z góry wygląda, jak robiliśmy. O, tutaj jest bodajże pięć centymetrów wysokości. No i przez całą długość. O.
I mamy ukończone. Trochę się z tym zeszło, takiej dłubaniny to jest zawsze właśnie najwięcej. Widzicie, jak fajnie to powstaje, jako teraz z drugiego boku już praktycznie gołębnik stan surowy zamknięty mamy zrobiony. Jeszcze w sumie zaraz pokrycie blachą dachu. No już tutaj było zrobione, ten mały daszek. Potem jedna strona oczywiście. Się wydaje, że jest krzywo, ale uwierzcie mi, że nie jest krzywo. O, i tu widzicie, dwa samochody stoją na robocie. Czyli mój i taty oczywiście, bo musimy dojechać na działkę. I tu już był dach zrobiony. No widzicie, fajnie z, z drogi to już wyglądało, to już miało wygląd gołębnika. Także naprawdę fajnie. O, tu jeszcze zdjęcie, gdzie kolega jeden dzień przyszedł i pomógł nam w pracy. W sumie nie jeden dzień, bo więcej pomagał. Podziękowania już były w razie co. O, i tu z tyłu gołębnik tak wyglądał. Naprawdę myślę, fajna sprawa postawić sobie samemu taki gołębnik, jeśli jest trochę czasu, wiadomo. I trochę pojęcia. Tak w moim przypadku tata bardzo dużo pomógł. Mój był projekt, który wymyśliłem sobie sam oczywiście. Widzicie, no naprawdę gołębnik. Klasa tu już był powoli przygotowywany do malowania. Listwy mm, oddzielające poprzykręcałem i poklejałem. Widzicie, o tutaj taki mały filmik, gdzie gołębnik był już w stu procentach przygotowany do malowania. Malowanie było natryskowe przez też jednego ze znajomych. Szkoda, że już nie mam tych filmów, w którym moment jak malował, bo też bym wam wstawił, pokazać jak to poszło. W sumie dwa razy po półtorej godzinki i, i gołębnik w koło był pomalowany. No, widzicie, ciemny kolor wybrałem. Niektórzy zarzucają, że lepiej jak był jaśniejszy. <laughs> Oczywiście, że lepiej, ale dla mnie to nie miało znaczenia. I tu już zaczęliśmy budować woliery, które też mieliście na filmikach. Widzicie po kolei, czyli konstrukcja z karton gipsu.
Też konstrukcja stała praktycznie w jeden dzień. Tu macie o, zrobione już konstrukcję. A tutaj mamy już wykończony gołębnik wraz z kostką przed wejściem. Czyli tak wygląda to na ten moment.
No a dzisiaj już możemy zobaczyć gołębnik w pełnej okazałości. Widzicie wejścia, wolierki, gołębnik tak jak na zdjęciu, tak skończony jest teraz. Finalnie jeszcze w środku trochę trzeba zrobić, ale nie ma na to ciśnienia. Widzicie, już czuć wiosnę, chociaż te zaraz mają przyjść znowu mrozki, ale może jakoś to będzie. Widzicie, gołębnik skończony. Nic, tylko czekać na młode. Także dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, jeśli się podobało. Zostawcie subskrypcję. O, fajny projekcik się udało zrobić. Także dziękuję bardzo i do zobaczenia, do usłyszenia.